Moi kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj em, będziemy mieli taki odcinek z kupowania nowego konia oraz sprzętu i w ogóle z klubu, y, bo dołączyłam do klubu, który jest mega miły, zapowiada się mega miły i w ogóle, więc no. E, uprzedzając pytania, na przykład jakiego ty konia kupujesz, no to to będzie Arab. E, w tamtym odcinku kupowałam sobie Araba Izabela Izabelowatego. E, no, ale teraz będę sobie kupowała takiego białego z kropkami, tak jakby. No nie wiem, coś w tym stylu, więc widzimy się po prostu, jak tam już dojadę. Okej, ludki, ja już dojechałam. Jestem już tutaj. Uuu, co tam było? Czy tam była gwiazdka? <laughs> W ogóle, no sorry, ale po prostu jestem ciekawa, co tam było, bo ja nie wiem. Ale dobra, jesteśmy tutaj właśnie i tutaj są Araby. Dokładnie. I ja się zastanawiałam nad tym. Albo nad tymi, tymi. Albo nad tym, albo nad tym, albo jeszcze tamtym. Wszystkie są, znaczy te wszystkie trzy są mega ładne. I ja mam dylemat. <laughs> Bo ja kupiłam sobie tego, ale chyba sobie kupię jeszcze tego. Bo on jest dosyć ładny, jest taki mega słodki, no kurde. Um, ten też jest fajny, bo on ma, no, na nosku ma takie słodkie, czarne. No, jest no, w sumie mega ładny, mi się podoba. Ale po prostu mam teraz mega super dylemat, ale chyba sobie tego kupię, raczej. E, więc no. E, Amber. Ciekawe, czy jest Ember. Ember, hello! Witamy w rodzince, koniu, ko, koniusiu. <laughs> No, nie pytajcie po prostu. To już jest trzeci koń w tym tygodniu chyba. Albo nie w tym tygodniu, nie wiem nawet. Mam Starcoinsów dziewięćset trzynaście teraz. Trochę mało. No ale wiecie. Teraz